Hej, wszyscy, zbliża się wasz sądny dzień. Nadlatują już ciemne chmury, na miasto padnie cień. Za sterami dzisiaj stanie nasz świeży skład.
Jak w ogóle narodził się zespół Nova Fala?
Jest to dość zabawna historia. Ja przyjaźnię się z wokalistą, gitarzystą z Kubą. Przyjaźnimy się już chwilę, gramy też razem w wielu muzycznych projektach od dawna. Kuba pewnego dnia sprzedawał gitarę i przyszedł do nas Karol, klawiszowiec, który chciał ową gitarę kupić.
Mhm.
No i kiedy był u nas na mieszkaniu, no to właśnie mówił, że ej, mam perkusistę i właśnie szukamy tutaj, żeby zrobić jakiś zespół. No i tak to się narodziło, bo brakowało im gitary, wokalu i basu, więc to się wszystko idealnie połączyło.
Ja wiem, że pewnie zespoły tego pytania może nie przepadają za tym pytaniem, <laughs> jeśli chodzi o inspirację. Nie chodzi może konkretnie o wymienianie nazw zespołów, projektów, chociaż oczywiście można, ale tak, żeby przybliżyć naszym widzom waszą muzykę, to jakby się opisał, jakby się scharakteryzował?
Celujemy w mnóstwo różnych kierunków, bo mamy w swoim repertuarze i piosenki mocno funkowe, mamy trochę ostrego takiego rockowego grania, jest też elektronika.
Czyli to jest tak, że w zasadzie każdy może znaleźć coś dla siebie, przychodząc na przykład na wasz koncert.
Zdecydowanie tak i wydaje mi się, że to właśnie jest spowodowane tym, że jakby każdy z nas wywodzi się z jakiegoś tam innego backgroundu muzycznego, jakby słuchamy dość różnej muzyki i dzięki temu właśnie łączymy się w jedno i dzięki temu właśnie powstaje brzmienie, jakie proponujemy naszym słuchaczom.
Rozmawiamy też o singlu dzisiaj, Tańczcie zapałki. Dla ciebie, jakbyś mógł powiedzieć, o czym jest ta piosenka?
To jest piosenka o tym, że chcemy, trochę reprezentując młode pokolenie, wyjść, pokazać się, nie bać się. Chcemy wzniecić tą iskrę, pożar.
Ale to nie jedyny singiel, który macie na koncie, prawda?
Nie, niedawno, bo chyba 2 tygodnie temu wydaliśmy nasz jeden z pierwszych utworów i jednocześnie jeden z niewielu anglojęzycznych utworów. Generalnie śpiewamy po polsku, tak, gramy po polsku, ale Diamond Rains to jest nasz, wydaje mi się, że drugi kawałek, który jest w języku angielskim, nie jest po polsku, który wypuściliśmy dwa tygodnie temu.
W jaki sposób pracujecie nad swoimi piosenkami?
U nas w dużej większości prawie wszystko, najpierw powstaje cała muzyka, a potem dopisujemy do tego tekst. W przypadku naszego ostatniego wydanego singla, to tutaj zazwyczaj jest tak, że ktoś wychodzi z jednym pomysłem i spotykamy się na próbach co tydzień i po prostu ktoś rzuca ten pomysł, ktoś do niego coś dokłada i zaczynamy z nim sobie dżemować, dokładać do niego następne elementy.
Okej, i udaje się unikać konfliktów, czy czasami iskrzy między wami? <laughs>
Czasami iskrzy, ale no iskry, ogień jest, myślę, Taką kluczowym elementem jest potrzebny.
Już wiem, że nad płytą, nad albumem myślicie. Jaka to będzie płyta?
Na pewno to będzie płyta z dużą ilością energii. Jestem pewien, że też kilkoma przebojami.
To zwykle jest z tyłu, to występuje przód. Granice nie istnieją, niech więc zacznie się bunt.
Zapraszamy na krótką przerwę reklamową. Wracamy za kilka chwil i zajrzymy za kulisy nowej premiery teatralnej Ksiąg Jakubowych na podstawie powieści Olgi Tokarczuk.